Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać tak w Bedwars i będę grał dwoma popsutymi myszkami. Pierwsza i tutaj druga, bo się tutaj to popsuło. Więc co? Zaczynamy. Dobra, e, zaczynam. Kurwa, dobra, mam. No, no okej. Tu gdzieś. Mm, o. Dam sobie. Jak coś, to będę tymi. Będę. Dobra. Wiem już, jak to zrobię. No. Dobra. Kur. A tu jeszcze nie zabudowałem. Dobra, i teraz lecimy na jakichś typków. Lecimy. Tak jedno T N T. Teraz tego. Trochę wełny. Tylko troszeczkę. Dobra, do różowych się poleci.
Się pytałam dziadek narwał tyle Mówiłam, że jest.
Hmm.
Mówiłaś, że nie wiesz.
Że jest. Dzwonił do mnie Fredek, ja nie
Może Ewelina daj, może Asia chce, albo sąsiadowi zanieść.
No. Łóżka już nie mają. Lecę do nich.
Nie, to
Lecę zrobić jednego.
Tak Ewelina nie próbowałaś makaron, przecież to wszystko kluski zostawiłam tobie i tak o zostały wszystko.
O.
Nie, bo zjadłam.
To mi ten sąsiedzki każdy.
Sobie zrobię do przejście do nich. To jest... A ich, ich chyba nie. Na kucaku. Na kucaku. Dobra, lecę.
Dobra, nie ma ich. Nie ma ich. Nie ma ich. Dobra, biorę to i spierdzielam. O, to sobie zrobię. Secika. Dobra. Nawet to nie jest problem, jak tego nie używam. Co on robi? Dobra, nie pytam. Co na diaksy? On wziął te diaksy, ale chociaż... Kurde, żebym nie spadł. O, dobra, ja idę. Obok nas nie ma morskich. Ja spróbuję to wygrać. Ale wątpię, żeby to się udało. O, a to co się stanęło? Nie było mnie przez jakiś czas. A, dobra. Dobra, mamy tylko my łóżko. Spoko. Zbieram na ten. Dobra. To ja lecę obok nas do morskich, wbiorę od nich złoto i kupuję ten łuk i strzały. O kurde. No i teraz jest problem. Dobra. Dobra, lecę.
Wziąłeś mi telefon?
Dobra. Biorę łuk, strzały, dużo strzał. O, jeszcze kokomy. Nawet. O! Łóżko nam rozjebane. Teraz jak ktoś przyjdzie tu, muszę pilnować tyły i przód.
Wiktor!
A nie umiem strzelać z tego miecza.
Naprzód to weź, a potem woda, chodź.
Dobra.
To poczekaj chwilkę, masz. No bo potem zapomniemy, masz. Masz.
Wiktor już!
Dobra.
Daj.
Dobra.
Nie, od razu.
Cyk. A ja gram z elitą. O, tu nawet nie zauważyłem. To spoczko. Kur... No ale trochę z tym jest problem. Nie, kur... I właśnie z tym jest największy problem. Dobra. Robię cię... cięcie i zmieniam szybko myszkę. Właśnie mm, chyba mówiłem, że z tą myszką jest gorzej, bo to nie działa w tej myszce. I tak jak w tamtym, tylko to w tamtym działało, tylko gorzej działało. Dobra, zobaczymy, jak się gra. Kur... Dobra. Lecimy. Może znowu biały. A nie wiem. Zobaczę. Lecimy. Zobaczymy. Dobra. I lecimy. osiemnaście żelaza i lecę na ludzi. No właśnie. Tu już jest gorszy. O kur... A dobra, mam to gdzieś. Dobra. Kurwa, to jest gorsze.
Sobie szybko wezmę do coś jeszcze do mm, walnięcia. T N T to kur... Nie no, Emi nie działa. Zapierdzielisz. Trzy, kur... Nie. Wiedziałem, że to będzie gorsze. Dobra, daję sobie jeszcze jedną rundę. Widzimy się zaraz. No, ostatnia szansa. Ostatnia szansa. Wrócimy jeszcze raz. No to białego już nie. Tego też nie mam. No to róża. Dobra, już ja jestem szary. Sam, sam, sup! Już wolę być ten różowy. No jest, jestem sam. Dobra, lecę. No to... Dobra. To kupiłem. Jeszcze raz teraz to kupuję. I właśnie. Dobra, jeszcze raz kupuję to samo. Dobra.
Oj Boże, porobię suche.
I lecę. Tym wolę uważać. Ciche! Serio dwa. Tylko brakuje. Kur... <clears throat> No to kupuję. Co ja? A, dobra. Nawet nie chcę pytać. A to ja będę... To ja się wolę uzbroić, niż iść na kogoś. To ja się uzbrajam. Wiktor.
Dobra, idealnie. Teraz lecę szybko. Znowu, żebym zapomniał. Dobra, nie kupuję tego żelaznego, bo się nawet nie opłaca. Kupuję deski. Deski, deseczki. Co? Co ja mówię? Nie no. Nie no, tyle na pewno nie wystarczy. Co ty robisz, Wiktor? Nie no, kuźwa. Kur... Ten... A i tak nie mam nic do stracenia, bo ten... To mi... Ach. Spier... Wiktor, możesz przestać ska... Ja, ja jestem sam. Dobra. Ja już nie chcę się więcej w... w kur... Nie, dobra. No.